Okej. Okay. Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj pokażę wam poradnik pobrania mapki. Yy, tam wtedy mi się nie udało, yy, nie było dość fajnie, więc tamten filmik yy, usunąłem, a zrobiłem sobie yy, nowy. Czyli tak, wchodzimy w Google i na YouTube'a. Wbijamy na mój kanał Saturn cztery osiem jeden. Wbijamy sobie. Wchodzimy w pierwszy odcinek, jaki tutaj miałem. Jak mówiłem, oto link do mapy. Klikacie. Czekacie, aż wam się załaduje. Tutaj macie... Yy, musicie poczekać pięć sekund i bierzemy skip ad. Wtedy automatycznie tutaj pojawi nam się właśnie pobieranie. Kiedy już jednak sorka, jeżeli już jednak się pobierze, będziemy musieli wypakować Sky Island wersja jeden kropka dwa i Macox. Macos, Macox, czy jak tam się to nazywa, na razie nie potrzebujemy. Jednak komu nie działa mapka po normalnemu y, daniu Sky Island, musicie też dać Macoxa. Ale ja bez tego, bez tego mi też działało. Wtedy musimy mieć Minecrafta wyłączonego, bo inaczej pobieranie mapki się nie zadziała. Pewnie niektórzy wiedzą, ale dla yy, niewiadomych. Wchodzimy tu i jak mówię, mamy właśnie te. Je przenosimy tutaj. Ja ich przenieść nie mogę, bo już je mam. Yy, I odpalamy sobie wtedy Minecrafta. Potem, potem po prostu czekamy, nasz Minecraft się włączy i możemy grać. Najlepiej wersja działa na jeden kropka siedem kropka dwa. Możecie także sobie wziąć jeden siedem dziesięć, jeden siedem pięć, tylko wtedy pewnie potrzeb-, będziecie potrzebowali tego foldera. Ja nie potrzebowałem, tylko to wrzuciłem. Aha, zapomniałem. Jeszcze słowo ważne. Jeżeli chcemy wrzucić, wpisujemy sobie procent app data procent. O. Kro-, wbijamy w kropka, kropka Minecraft.
Yy, I mamy tutaj... Szukamy saves. Saves, saves, saves. O właśnie, saves. To są nasze światy. Bierzemy tutaj Sky Island i kopiujemy tutaj. Ok. Więc to koniec dzisiejszego poradnika. Subskrybujcie. Yy, subskrybujcie, dajcie łapki w górę. Przepraszam bardzo za to, co się stało wcześniej. Po prostu nie dosłyszałem się na próbie oglądania. I trochę się ośmieszyłem, ale teraz będziemy mogli... No może teraz możecie grać na tej mapce. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. I